Gdzieś bardzo, bardzo daleko leciały sobie listy. Tak, tak, to listy do świętego Mikołaja. Dzięki nim Mikołaj wie, o czym marzy każde dziecko. Hmm, kogoś tu brakuje. A co to? List od dzieci, już przyszły. Drogie dzieci, witam was. O, to są moi mali pomocnicy. Te słodziaki są ze mną wszędzie. O, i tu też. Wezmę tylko moje okulary. O, o, już lepiej. Drogie dzieci. Przed zaśnięciem czytałem o Was. Wiem, że mieszkacie z rodzicami. Jesteście z Polski, prawda? Wszyscy mówią, że bardzo szybko rośniecie. To niesamowite. Podobno bardzo lubicie jeść słodycze. Chciałbym Was pochwalić za Wasz talent do sportu. Wiem też, że byliście na wspaniałych wakacjach Drogie dzieci A, to chyba wasze zdjęcie z wakacji o, Ale cudownie No dobrze, już wystarczy Ech, Chodźmy lepiej sprawdzić listy od dzieci To jest najważniejsza sprawa z... Ech, nie. Zaraz, zaraz Nie mogę wyjść w piżamie żeby Znowu będą śmiały się z mojego wielkiego... Muszę jakoś opanować ten artystyczny chaos na mojej głowie. A tak, tak, jazdeczko. Wiem, że to nie fryzura na balkar nawałowy. Czekaj, może wąsa podetne. Nie, wąsa lepiej nie. Tysiąc lat mi A wąs musi być. Mikołaj bez wąsów, jak święta bez Mikołaja. Jak flip bez felapa. No cóż, chodźmy już sprawdzić te listy. Tak, czapka z głowy, Mikołaj gotowy. Tutaj przychodzą listy od dzieci z całego świata. Zobaczmy, co tu mamy, o co mnie ktoś prosi. No, ktoś zamówił sobie muczka. Tylko jak go zapakować? Co my tu jeszcze mamy? A, zamówienie na misie. Dobrze, dobrze. Tylko nie widzę zamówienia na Wasze prezenty. Czy Aby na pewno jesteście na mojej liście grzecznych dzieci? Hmm? Nie martwcie się, zaraz spytam elfa obserwatora, który cały rok was obserwował. Na pewno nam pomoże. Zadzwońmy do niego. Tam elfa obserwatora. Dzwonię w sprawie. A, już wiem. Tak, tak, przekażę, oczywiście. A. Drogie dzieci, Elw Obserwator przekazał mi, że czasami nie słuchacie rodziców. Czy to prawda? Przekazał też zalecenie. Nie siedźcie tyle przed telewizorem i komputerem. Na pewno dacie sobie radę. Zaraz, zaraz. A lista grzecznych dzieci powiedział, że jest tu na biurku. Ojej, jak ja teraz sprawdzę, czy jesteście na tej liście. Hmm. Mam na to sposób. Pięknie. Mm -hmm. Co ja bym zrobił bez tych moich ukrytych talentów? Zobaczmy, czy jest tu wasze zdjęcie. Mm -hmm. Ach, czekaj, czekaj, a tutaj nie ma, tu też nie ma. O, chyba jest! A, cudownie! Znaczy to, że jesteście na liście grzecznych dzieci. No. Gratuluję! Co jeszcze tu mamy? O. o, a to list od Was. Przeczytamy uważnie i zobaczymy, co da się z tym zrobić. Drogie dzieci! Hmm. tylko co z waszymi prezentami trzeba koniecznie zawiadomić elfy że jesteście na liście grzecznych dzieci żeby zdążyły zapakować prezenty na sanie ach wiem co zrobię hmm. będę musiał wysłać ten list no leć kochany hmm. Drogie dzieci. Chodźmy czym prędzej do moich elfów zapytać, co z waszymi prezentami. O, a co tam moje małe elfiki? Ach, o, a, o, faktycznie zapomniałbym o czymś bardzo ważnym. Drogie dzieci, poznajecie. Hm. Umieściłem te zdjęcia tutaj, bo wiem, że oni naprawdę mocno Was kochają. To prawdziwe szczęście mieć takie osoby wokół siebie. Gdy skończycie oglądać ten film, pamiętajcie, żeby przytulić i powiedzieć, że też ich bardzo mocno kochacie. Kochane elfy, słuchajcie, mam dla was jedno specjalne zamówienie na prezent Czy dostaliście ode mnie list? E, tak? O, wyśmienicie No to gdzie są te prezenty? ha tam Drogie dzieci Wasze prezenty są już na sanach Świetnie, czyli możemy ruszać Prezenty mam, ranifery najeżdżone Oj, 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 oj. Mam nadzieję, że pamiętam, gdzie są hamulce cała na przy O, ale prędkość! Tylko gdzie wy mieszkacie? A spytam elfa obserwatora. Halo? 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 Zasnął chyba. Od dziś nazwę go Elfem i Śpiochem. <laughs> a zobaczmy, gdzie mieszkacie. A, to tutaj, prawda? O, wy śmielicie. Teraz na pewno do was trafię. No, w drogę. Wesołych Świąt i do zobaczenia wkrótce! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a happy...